Możliwości, jak powiedziałem, są takie, a nie inne. Ja ogłaszam.
Że mogę minutę?
Proszę bardzo.
Znaczy, odpowiadając na to pytanie, to od razu powiem, że możliwości zwiększenia środków finansowych na realizację tych przedsięwzięć ja osobiście nie widzę. I powiem inaczej, że jeżeli pojawiłyby się środki jakiekolwiek, jakiekolwiek mówię hipotetycznie, to ja będę przekonywał, wnioskował, aby przeznaczyć je na remonty dróg, a nie na rozbudowę oświetlenia, bo uważam, że remonty dróg no, są w pewnym sensie, że tak powiem, ważniejsze. Mimo ważności też i tego tematu, czyli nie ma możliwości, żeby z pięćdziesięciu tysięcy złotych na przykład zwiększyć tą kwotę o kolejne sto czy kolejne dwieście. Mówię o tym roku. Po prostu ja takich możliwości. Energooszczędnych oświetlenia.
Wszędzie, wszędzie.
czterdzieści sześć procent tego tytułu mamy oszczędności.
Wszędzie. A te najnowocześniejsze, tak jak w Trzebielnie?
To tak samo są energooszczędne, nie muszą być tej najnowszej generacji, bo za nie trzeba znowu dopłaty nakładać.
Ja, ja nie wiem, trzeba dopłacić, bo, bo jak czytam, że w Trzebielnie, że po czterech latach te koszty im się zwrócą.
Czy gdyby robiło to dziesięć lat temu, to by wtedy mogło, można by było ich chwalić.
Że te koszty za cztery lata im się zwrócą, to co nałożyli.
Nam też się koszty zwróciły.
Nam się zwróciły.
Oni byli daleko za